Wolna, kojąca, aktywizująca zmysły. Taka, która nie dzieli, a łączy. Autyzm charakteryzuje się odmiennym sposobem rozwoju człowieka, komunikacji i wyrażania emocji. Nie jest chorobą, lecz zaburzeniem, nad którym można pracować dzięki terapii. Głównym celem projektu jest stworzenie miejsca, w którym osoby ze spektrum autyzmu mogłyby rozwijać się przy pomocy różnych warsztatów. Zadaniem przestrzeni byłoby pobudzenie zmysłów, poszerzenie wrażeń poznawczych. Sprzyjałoby to aktywizacji jednostki, zapewniając komfort i bezpieczeństwo. Ponadto pozwalałoby na odpoczynek i integrację z innymi ludźmi. Projektowanie to dla mnie nie tylko twórczy i inspirujący proces, ale też sposób na rozwiązywanie problemów społecznych. Architektura zbyt często pomija potrzeby określonych środowisk, wyklucza, tworzy bariery. Głębsza analiza tego, kto nas otacza, poszerza myślenie i przyczynia się do kreacji rozwiązań bardziej wspólnotowych. Motywacją do podjęcia tematu przestrzeni terapeutycznych była potrzeba przełamywania barier pomiędzy osobami z autyzmem a resztą społeczeństwa. Autyści często spotykają się z brakiem zrozumienia i akceptacji, więc stworzenie takiego miejsca pozwalałoby na realizację ich potrzeb i byłoby dla nich azylem. Osoby z autyzmem nie są w stanie znieść nawet najsłabszych dźwięków docierających do nich z zewnątrz, dlatego głównym celem było znalezienie miejsca, którego otoczenie nie będzie przytłaczało. Przede wszystkim miało sprzyjać skupieniu i nie wywoływać lęku. Do mojego projektu dyplomowego wybrałam opuszczoną szklarnię na terenie dawnego zespołu dworsko-krajobrazowego w Gdyni Kolibkach. Nadmorska lokalizacja stanowi o potencjalnym walorze obiektu, sprzyja dostępności oraz wpisuje się w ideę architektury otwartej. Świat autystów kojarzony jest jako zamknięty i niedostępny. Celem szklarni byłoby odsłonięcie ich rzeczywistości i przełamanie dystansu pomiędzy nimi a społeczeństwem. Szklarnia zaprasza do świata, który jest nieco inny, ale piękny i interesujący. To zaproszenie do przestrzeni bez dystansu. Pierwotny układ dzielił budynek na przeszkloną część hodowlaną i murowane zaplecze z kotłownią. Adaptacja w naturalny sposób pozwoliła wykorzystać część pierwszą na potrzeby przestrzeni terapeutycznej, w drugiej lokując zaplecze organizacyjno-socjalne. Istotą szklarni jest transparentność, której kontynuację przewidziano również w jej wnętrzu. Jest ono jednocześnie wyraziste i lekkie, dające wrażenia przestrzenne dzięki ażurowym strukturom. Układ przestrzenny ukształtowano przy pomocy wolnostojących form, których najważniejszą funkcją jest pobudzenie sensoryczne i wyodrębnienie poszczególnych stref funkcjonalnych. Zaprojektowano 5 stref warsztatowych. Każda z nich ma na celu uczyć jednostkę poczucia sprawczości, cierpliwości, nabyć lub wzmocnić wrażenia poznawcze, poprawić zdolność koncentracji i oswoić z nowymi doświadczeniami.
Materiały i technologie w projekcie obejmują rozwiązania architektoniczne takie jak wymiana zniszczonej stalowej konstrukcji i wprowadzenie szkła elektrochromowego. Rozwiązanie typu Sage Glass pozwala na przyciemnienie wnętrza i umożliwia regulację stopnia przejrzystości elewacji. Technologia ta przydatna jest w budynkach szczególnie narażonych na nadmierne nagrzewanie. Ponadto pomaga dostosować natężenie światła do wrażliwości osób z autyzmem. Materiały dobrano ze względu na ich właściwości fizyczne i wiążące się z nimi skojarzenia, kładąc nacisk na zróżnicowanie form, faktur i kolorów. Wśród nich zastosowano naturalne, takie jak kamień, lina konopna, drewno bukowe i syntetyczne, takie jak szkło akrylowe, żywica bioepoksydowa, żyłka nylonowa, akrylowy tynk strukturalny i stal malowana proszkowo. Całość przenika się z betonową antypoślizgową posadzką, z którą łączą się masywne formy meblowe. Przestrzeń bez dystansu to miejsce, w którym nie ma ograniczeń i barier. Realizacja tego projektu przyczyniłaby się do wzrostu świadomości na temat świata autystów. Szklarnia nie jest zwyczajnym budynkiem. Jest miejscem, w którym z zewnątrz widać wszystko, ale chroni to, co w jej wnętrzu. Tego potrzebują autyści, aby po prostu ich zrozumieć i przyjrzeć się ich światu z bliska. Wszyscy zasługujemy na coś więcej niż pobieżne osądzanie. Jesteśmy inni, mamy inne wartości, potrzeby i temperamenty. Ale ta różnorodność jest siłą i walorem. Musimy umieć pięknie się różnić.